Cześć, zgodnie z zapowiedzią dzisiaj pierwszy odcinek z poradami, w którym porozmawiamy nieco o dźwięku. Zapraszam do oglądania. O tym, jak istotny jest dźwięk w filmie, nie trzeba chyba nikogo przekonywać.
Gdyby był nagrywany prosto z aparatu wbudowanym mikrofonem, brzmiałby właśnie tak.
Co z tego, że mamy doświetlony kadr, nagrywamy w cztery K, zrobiliśmy kolor korekcję, jak cały profesjonalny charakter filmu został schrzaniony przez audio. Zatem jeśli chcecie poprawić jakość filmu, w pierwszej kolejności pomyślcie o dźwięku. Mikrofon krawatowy można kupić już za niecałe sto złotych, a gdy nie macie rejestratora dźwięku, zawsze możecie go podłączyć do smartfona, który wyposażony jest w gniazdo jack i nagrywać go na telefon na przykład poprzez aplikację A S R, a w postprodukcji wystarczy zsynchronizować wideo z dźwiękiem. Można to zrobić ręcznie bądź automatycznie i od razu mamy lepsze audio. Mikrofon krawatowy można podłączyć również do rejestratora dźwięku. My używamy Zooma H jeden oraz Tascama D R czterdzieści w zależności od potrzeb. Na weselach zazwyczaj Zooma wpinamy do konsoli od D J-a bądź zespołu, do czego przydają się kable, mały jack na duży jack stereo, bądź też mały jack na dwa razy cinch wraz z przejściówkami. Tascam natomiast zazwyczaj stawiamy trzydzieści centymetrów od głośnika, czy to w kościele, czy w lokalu. Nagrywamy funkcją dual, aby w razie przesterów mieć zarejestrowaną drugą ścieżkę o na przykład minus sześć decybeli. Do kieszeni pana młodego umieszczamy dyktafon z Olympusa V P dziesięć, gdy na przykład ksiądz nie dał mikrofonu do przysięgi, bądź doszłoby do awarii głośników w kościele i w taki sposób jesteśmy zabezpieczeni. Dźwięk podczas vlogowania moim zdaniem najwygodniej zbierać przez mikroporty. My akurat używamy Rode Wireless Go i dźwięk, który słychać w tym filmie, pochodzi właśnie z tych mikroportów. Mikroporty mają wbudowany mikrofon, natomiast dzięki wejściu jack możliwe jest wpięcie mikrofonu krawatowego. Temat dźwięku jest dużo bardziej obszerny, nie wspomniałem tu chociażby o rodzajach mikrofonów, niemniej jednak nie uważam się za eksperta w dziedzinie audio, a informacje, które przekazałem, to podstawy, które pozwolą Wam poprawnie zarejestrować dźwięk. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.